Czy wiedzieliście, że konsolowe wersje Undertale zawierają różne wersje dodatkowego pokoju pod zlewem kuchni domu Sansa i Papyrusa? Pokój ten nazywa się Dog Shrine. Pojawił się on po raz pierwszy w wersji na P S cztery, jak i na P S Vita, czyli pierwszych konsolach, na których trafiło Undertale. W tej wersji można było deponować golda do ołtarzyka dobrze znanego białego pieska. W zamian w pokoju pojawiały się nowe przedmioty. Warto dodać, że można było wpłacić tylko jednego golda na raz, a żeby zobaczyć wszystkie zmiany w pokoju, trzeba było zdeponować aż siedemdziesiąt golda. W wersji na Nintendo Switch Dog Shrine się zmienia. Po wejściu do pokoju cała praca z poprzednich konsol zostaje zniszczona, a za obrazkiem pieska pojawiają się drzwi, które prowadzą do walki z minibossem o imieniu Matt Miu Miu. A sama walka jest świetnie zaprojektowana. Jeśli chcecie ją zobaczyć, zapraszam was do obejrzenia tego filmu. Ale wracając, ostatnia wersja pokoju pojawiła się na Xboxie. Po wejściu do Dog Shrine biały piesek przejeżdża buldożerem po całym pokoju, zabierając wcześniejsze atrakcje i stawia w pustym pokoju kasyno. W nim można wpłacać golda, zdobywać nagrody i odblokowywać nowe hazardowe gry. Warto tutaj jeszcze wspomnieć, że Dog Shrine jest dostępny tylko na wersjach konsolowych. Na P C ten pokój w ogóle nie istnieje. Ciekawostka, kiedy Undertale wyszło po raz pierwszy na Xboxa, otrzymało kategorię wiekową plus osiemnaście, właśnie z powodu elementu hazardu. Obecnie oznaczenie zostało zmienione na plus dwanaście.